Ballada. Balladę śpiewamy, a może tańczymy, czy czytamy. Ballada to jeden z gatunków literackich o kilku charakterystycznych cechach. Ludowość Czerpanie z ludowych wierzeń, mądrości, przysłów i poglądów na świat. Motyw winy i kary. Zło powinno być ukarane. Budowa synkretyczna. W jednym utworze pojawiają się elementy liryki, emocje, nastroje, elementy epiki, fabuła, narracja oraz elementy dramatu, dialogi, akcja. Obecność postaci fantastycznych, duchy, diabły, zjawy, budowa stroficzna, podział na zwrotki. Ballare w języku włoskim znaczy tańczyć. Na początku więc ballada była rodzajem śpiewanej, tanecznej opowieści gminnej, czyli ludowej. Z czasem tacy poeci jak choćby Adam Mickiewicz. Uczynili z ballady prawdziwe dzieła sztuki. Ballady i romanse, rękawiczka. Chcąc być widzem dzikich bojów, już u zwierzyńca podwojów, król zasiada. Przy nim książęta i panowie rada. A gdzie wzniosły krążył ganek, rycerze obok. Kochanek. Król skinął palcem. Zaczęto igrzysko, spadły w rzeciądze. Ogromne lwisko zwolna się toczy, podnosi czoło, milczkiem obraca oczy wokoło, i ziewy rozdarł straszliwie, i kudły zatrząsł na grzywie, i wyciągnął cielska brzemię, i obalił się na ziemię. Król skinął znowu. Znowu przemknie się krata. Szybkie mi skoki, chciwy połowu, tygrys wylata. Spodziera z dala i kłami błyska. Język wywala, ogonem ciska Ilwa lwa dokoła obiega. Topiąc wzrok jaszczurcze, wyje i burcze. Burcząc na stronie przylega. Król skinął znowu. Znowu podwój otwarty. I z jednego zachowu dwa wyskakują lamparty. Łakoma boju para zajadła, już tygrysa opadła, już się tygrys z niemi drapie, już obydwu trzyma w łapie. Wtem lew podniósł łeb do góry, zagrzmiał i znowu ciszę. A dzicz krwawymi pazury obiega, za mordem dysze, dysząc na stronie przylega. Wtem leci rękawiczka z krużganku w pałacu, z rączek nadobnej Marty. Pada między tygrysa i między lamparty na środek placu. Marta z uśmiechem rzecze do Emroda. Kto mię tak kocha? Jak po tysiąc razy czułem i przysiągł wyrazy, niech mi teraz rękawiczkę poda. Emrod przeskoczył z zaporu. <noise> Idzie pomiędzy potwory, śmiało rękawiczkę bierze. Dziwią się panie, dziwią się rycerze. A on w zwycięskiej chwale wstępuje na krużganki. Tam od radosnej witany kochanki? Rycerz jej w oczy rękawiczka rzucił. Pani, twych dzięków nie trzeba mi wcale. To rzekł i poszedł i więcej nie wrócił. Czy podobają ci się rozrywki króla i jego dworu? Dlaczego? Spróbuj dowiedzieć się, co znaczą staropolskie zwroty z podwoju, panowie Rada. Policz, ile i jakie zwierzęta pojawiają się w balladzie Mickiewicza. Opowiedz, jaki jest rycerz Emrod. Pamiętaj, przy rozwiązywaniu tych zadań mogą wspierać Cię dorośli.